Jak podłączyć i zaprogramować działanie kotła COMFORT-PELL z termostatem uniwersalnym? W tym przypadku mamy dwa sposoby podłączenia. Pierwszy sposób polega na zdjęciu całego kosza podajnika, co daje pełny dostęp do sterownika. Termostat podłączamy do zacisków 44 i 45, a przewody wprowadzamy jednym z otworów w obudowie. Wystarczy wybić go śrubokrętem i przeprowadzić kabel w tym miejscu. Drugi sposób stosujemy wtedy, gdy w kotłowni jest mało miejsca. Wyłączamy kocioł, podnosimy klapę i zdejmujemy panel frontowy. Uważamy przy tym na przewód zasilający wyświetlacz. Zbyt mocne pociągnięcie mogłoby uszkodzić gniazdo. W tym miejscu również znajdują się zaciski 44 i 45, do których podłączamy przewód termostatu. Po podłączeniu przywracamy zasilanie i uruchamiamy sterownik. Następnie wchodzimy do ustawień serwisowych, wpisujemy kod, na naszym filmie został on wprowadzony wcześniej, i w funkcji termostatu wybieramy opcję Wyłącz pompę i palnik. Jeśli dodatkowo chcemy sterować obiegiem mieszającym, w ustawieniach mieszacza pierwszego wybieramy termostat uniwersalny i, w razie potrzeby, wyłączamy pompę od termostatu. I to wszystko. Kocioł jest gotowy do pracy z termostatem.